Wystawa Żyjemy Razem wędruje po województwie podlaskim. Kolejnym przystankiem na mapie jej podróży są Siemiatycze. To jedno z dwunastu miast, w którym realizowany był projekt Urzędu Marszałkowskiego. Wielkoformatowa wystawa prezentuje prace powstałe w czasie warsztatów edukacyjno-plastycznych.
Siemiatycze słyną z tego, że, jest, że są miastem wielu kultur. Byli tutaj Rosjanie, Białorusini, Ukraińcy, Żydzi, no, społeczność wielokulturowa i to nas w jakiś sposób zmobilizowało i, i dało nam jakby takiego kopa, żeby coś takiego zrobić. No i młodzież też była zainteresowana stworzeniem jakiegoś projektu, czegoś, czegoś, czegoś dobrego dla Siemiatycz.
To jest przedstawienie dwóch światów, obecnego i co, czegoś, co było kiedyś, wcześniej, czyli poprzedniego świata. Wykorzystaliśmy tutaj praktycznie różne rzeczy, prawda? No, rozlewaliśmy tutaj nawet kawę, jak widać tę plamę tutaj. Tam też odciski rąk, po prostu to była taka spontaniczna praca.
Wystawie towarzyszyły występy zespołów i solistów śpiewających piosenki rosyjskie, białoruskie i żydowskie.
Siemiatycze miastem wielu kultur. Jest to impreza, która mnie osobiście bardzo odpowiada, bardzo się podoba i z punktu widzenia realiów, i z punktu widzenia symboliki. Bo jeżeli chodzi o realia, to w przeszłości, jak wiadomo, bardzo poważną część społeczności Siemiatycz stanowili Żydzi, czego dowodem jest chociażby istnienie dwóch, do chwili obecnej jeszcze, prawda, o innej funkcji, co prawda, ale dwóch synagog w centrum miasta, prawda. Natomiast oczywistą rzeczą jest, że na dzień dzisiejszy są tutaj mniejszości takie jak białoruska, jak ukraińska pewno i niektóre inne, bardziej śladowe. Niemniej jednak z punktu widzenia tak zwanej symboliki bardzo ważną sprawą jest, żeby w naszym demokratycznym społeczeństwie podawać coraz więcej sygnałów idących, trafiających do świadomości naszych obywateli, naszego społeczeństwa.
Następnym miastem, w którym będzie można zobaczyć wystawę, są Krynki.